Czas na polskie technologie.
Naszym core biznesem jest prowadzenie usług konsultingowych w różnych sektorach: telekomunikacyjnym, finansowym, sektorze ubezpieczeń. Posiadamy ekspertów do projektów ryzyka, CRM, a także projektów z obszaru BI. Są to ludzie z najwyższymi kompetencjami, ogromnym doświadczeniem. Typowe zakresy naszego wsparcia to całkowita realizacja projektu wraz z całościowym doradztwem biznesowym na zasadach fixed price, to wynajem ekspertów na zasadach time and material. Nasi klienci cenią sobie zaangażowanie, elastyczność konsultingu, który prowadzimy dla największych firm z różnych sektorów.
W sektorze telekomunikacyjnym oferujemy analizy głównie dla wsparcia CRM-u. Mamy tutaj do czynienia z modelami dosprzedażowymi, z modelami zatrzymaniowymi, czyli antychurnowymi, gdzie chcemy przewidzieć, czy klient będzie chciał zrezygnować z naszej usługi. Jest to o tyle ciekawa sytuacja, że chcemy zweryfikować, czy klient będzie chciał zrezygnować z naszej usługi z dość dużym wyprzedzeniem. Być może nawet zanim on sam jeszcze podejmie świadomie taką decyzję. Kolejnym krokiem wtajemniczenia w modelach antychurnowych jest rozszerzenie ich o badanie stopnia zniechęcenia klienta pod wpływem komunikatu marketingowego. Obserwujemy tutaj zjawisko polegające na tym, że klient zniechęca się w momencie, gdy otrzymuje komunikat marketingowy i to właśnie on staje się bodźcem do tego, żeby zrezygnować z naszych usług.
Sektor ubezpieczeń, ubezpieczenia życiowe i majątkowe. Oferujemy modele analityczne w ramach szeroko rozumianych systemów rentownościowych. Ryzyko techniczne IBNR-y, rynkowe, długoterminowe modele wolatylności, operacyjne, analiza zdarzeń plus samoocena. Oferujemy również modele z zakresu kalkulacji składki, jak i również wsparcia procesu underwritingowego. A również modele pomocnicze, tak jak modele lapsów, czyli odejścia klienta lub analiza zdarzeń ubezpieczeniowych Lifetime Value.
W sektorze finansowym wspieramy departamenty zarządzania ryzykiem i walidacji modeli ryzyka. Posiadamy doświadczenie zarówno w bankach, jak i w firmach leasingowych. Mamy ekspertów z obszarów ryzyka kredytowego, modeli kapitału ekonomicznego, ryzyka operacyjnego, ryzyka rynkowego. Prowadzimy projekty dla segmentów detalicznych i dla segmentów korporacyjnych. Dobrym przykładem projektu z obszaru ryzyka będzie konstrukcja karty aplikacyjnej dla klientów SME.
lub budowa modelu LGD dla klientów mikro. Warto podkreślić, że jesteśmy nie tylko statystykami, data minerami lub doktorami ekonometrii, którzy są świetni w swoich merytorycznych obszarach. Nie zapominamy o potrzebie biznesowej projektu, o osadzeniu go w realiach, takich jak dostępność danych, docelowa populacja klientów, jak przyszłe zastosowania modelu. Często razem z odbiorcą uczestniczymy od samego początku w projekcie, od zdefiniowania jego zakresu, jego celu do walidacji i wdrożenia.
Czas na polskie technologie.